Cześć, mam na imię Krysia i od dzisiaj będę poznawać świat WodaModa, do czego Was też serdecznie zapraszam, a zatem jedźmy na degustację wód. Degustację będziemy mieć w tak pięknych okolicznościach. Poznałam Asię i Pawła, którzy stworzyli WodaModę. Chwilkę pogadaliśmy i przystępujemy do degustacji.
No to najpierw spróbujemy wodę, którą już próbowałam, to jest Borjomi. Wiem, jak ona smakuje, ale przypomnijmy sobie, jak ona pachnie. W sumie jak woda pachnie. <laughs> Nalewamy sobie troszkę. Jest bardzo musująca i ma taki ciekawy posmak. Mi w ogóle ten posmak nie przeszkadza. Ja w ogóle lubię tą wodę, chociaż dawno jej nie piłam. Jest smaczna i zdrowa, z tego co pamiętam. No to teraz spróbujemy kolejnej wody. Nie próbowałam jej nigdy. W ogóle myślałam, że to będzie francuska woda, a to jest hiszpańska woda i czyta się Vichy. Bo mi się kojarzyło z tą miejscowością we Francji Vichy, ale to nie jest to. To znaczy nie, Borjomi miało jednak trochę zapach. Ta nie pachnie, ale zaraz spróbujemy na smak. Jest podobnie musująca. No nie pachnie. Mam wrażenie, że ta ma mniej bąbelków i trochę bardziej ma, trochę mniej nasycony smak niż Borjomi, ale też jest smaczna i też mi nie przeszkadza w ogóle. Taka bardziej neutralna, jeśli porównać z Borjomi. Lecimy z kolejną.